Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury.
Siema! Już w najbliższą niedzielę po raz 29 zagra dla Was Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ta edycja będzie wyjątkowa. Z powodu obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa nie będzie koncertów, wydarzeń i spotkań. To nie zniechęciło ludzi do włączenia się w organizację tego wspaniałego święta, aby pomóc potrzebującym. W tym roku dyrygent Jurek Owsiak ogłosił cel zbiórki. Finał z głową, czyli sprzętu dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Większość działań przeniosła się do sieci, ale nie tylko. Co się będzie działo w Zielonej Górze? Opowie nam Igor Skrzyczewski, koordynator sztabu WOŚP w naszym mieście.
Sztab Zielona Góra, witamy w Centrum Biznesu. Tak, w tym roku niestety z obostrzeń covidowych musimy się przenieść z ratusza. Jesteśmy w sztabie w Centrum Biznesu. Zapraszamy wszystkich zielonogórzan do oglądania nas w internecie. Od godziny 9 do godziny 21 w niedzielę. Zobaczycie, co się u nas dzieje, co się dzieje w Zielonej Górze. Wyjeżdża nasz wielki, duży tir wośpowy. Będzie na wszystkich zielonogórskich osiedlach, ale wyjeżdżamy też na dzielnicę. Na tirze dużo muzyki, występy. Pamiętajcie o maseczkach, o obostrzeniach. Pokażemy wam, co się tutaj dzieje u nas w sztabie. Będą sportowcy, będzie Patryk Dudek, Piotr Protasiewicz, inni goście. Będą wywiady z wolontariuszami, będą licytacje online. U nas naprawdę bardzo dużo się dzieje. Serdecznie zapraszamy. Znajdziecie nas na Facebooku WOŚP-u Zielona Góra 2021 i wszystkich miejskich profilach oraz na Radiu Index. Serdecznie zapraszamy. U nas się będzie naprawdę bardzo dużo działo.
A co w pozostałej części województwa? W Gorzowie Wielkopolskim na miejskim kanale YouTube w ramach orkiestrowego studia na żywo będzie można oglądać rozmowy z gośćmi, zobaczyć najciekawsze gorzowskie gadżety wystawione na licytację oraz posłuchać muzyki lokalnych artystów i nie tylko. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Poparzeni Kawą 3. Start o godzinie 16. Międzyrzecki Ośrodek Kultury zorganizował WOŚP Busa, który objedzie okoliczne miejscowości z puszką. Oprócz tego transmisja live, a w niej goście, mnóstwo niespodzianek, prezentacje licytowanych fantów i dużo muzyki. W Sulęcińskim Ośrodku Kultury dużo muzyki live. Wraz z Łukaszem Łyczkowskim z zespołu Piąta Rano wystąpi online wielka orkiestra składająca się z muzyków związanych z Sulęcinem. W programie koncert oraz licytacja. Wśród gadżetów, które można wylicytować w Strzeleckim Domu Kultury, są dwie perełki muzyczne. Fortepian firmy Knauer i oprawki samego dyrygenta Jurka Owsiaka. Jest to wierna kopia noszonych przez niego okularów od firmy New Vision Optical. W Słubicach smok będzie przyjazny dla wszystkich i tych przed komputerami, i tych zgromadzonych na placu bohaterów. W programie mnóstwo atrakcji, m.in. lokalne smakołyki, orkiestra Fanfary Europy, ogromne serce zbudowane z drewnianych klocków, pokaz OSP Słubice i mnóstwo przekazu online wprost ze sztabu.
Kostrzyńskie Centrum Kultury przygotowało na licytację zaproszenie na koncert i spotkanie przy kawie z zespołem WW w Kostrzynie nad Odrą. Porozmawiać będzie można z samym Wojciechem Waglewskim, autorem hymnu orkiestry. W Świebodzińskim Domu Kultury również mnóstwo atrakcji online. Będzie m.in. gotowanie na żywo wraz z licytacją potraw. Żarski Dom Kultury również przygotował licytację online. Dostępne są na Allegro pod linkiem umieszczonym na ich stronie internetowej. W mediach społecznościowych ZDK od godziny 16 będziecie mogli oglądać relację na żywo ze sztabu połączoną z koncertem Żary grają z sercem. Swoje utwory zaprezentują lokalne zespoły. Regionalne Centrum Animacji Kultury również przygotowało dla Was moc atrakcji do wylicytowania. Możesz pomóc dzieciom i sobie, kupując voucher na 8-godzinną sesję w studiu nagraniowym Polysound, sesję fotograficzną w plenerze lub projekt graficzny plakatu na dowolnie zadany temat. Link do licytacji Allegro znajdziesz na naszej stronie internetowej, a także na Allegro użytkownik łamane na sztab ZG. Prawie wszystkie sztaby uruchomiły e-skarbonki. Jeżeli chcecie wesprzeć lokalne zbiórki, a nie wychodzicie tego dnia z domu, możecie w ten sposób wesprzeć orkiestrę, wpłacając datek. Mi pozostaje Wam życzyć hojnej niedzieli i do zobaczenia za tydzień. Siema!